Halo, halo, dzień dobry. sześć lat temu rozdawałem prezenty youtuberom Fortnite i dzisiaj stwierdziłem, że zrobimy sobie to samo. Dzisiaj będzie pełnoprawny vlog, ponieważ wraz z startem preorderu mojej nowej kolekcji, którą możecie sobie obczaić na trzy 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 reborn kropka p l, będzie link w opisie. Przygotowałem paczki dla moich znajomych i stwierdziłem, że nagramy sobie vloga, jakie rozdajemy. Przy okazji zobaczycie sobie, jak bluzy leżą na różnych osobach, o różnej posturze i tak dalej, więc będziecie sobie mogli podjąć decyzję, jaki rozmiar wybrać przy wybieraniu swojego rozmiaru. No i przypominam, że zamówienia na sklepie można składać do drugiego listopada, także zostało bardzo mało czasu i polecam się śpieszyć. Także miłego oglądania wam życzę i już koniec z autopromocją, bo cały ten film to jedna wielka autopromocja i tak. Dzień dobry, witam z tej strony nexe trzy trzy trzy, tutaj właśnie mój face reveal, nie no, tak naprawdę to jest Guzik, dzień dobry.
Siema widzowie, witamy was w specjalnym odcinku.
Tak jest, Guzik właśnie pieprza kabanosa i to jest specjalny odcinek, tutaj mamy, weź się schyl, bo jesteś na tym, o właśnie. A tu, tutaj piesek Momo.
Patrzcie, powiedziałem jej, że dam jej tego kabanoska, jak nie, zaszke- nie zaszczeka przez najbliższe trzydzieści minut. Zobaczymy, ile razy podczas tego odcinka zaszczeka Momo.
A dlaczego gadasz tak? To, że włączyliśmy nagranie, nic nie zmienia.
Intro. Bo to jest intro.
Nie bądź jak każdy youtuber.
<laughs> Dzisiaj jedziemy do różnych youtuberków po, e, i influencerów.
Widzowie, ja dzisiaj zamieniam się w kamerzystę, Guzik jest moim Kruszwilem i kręcimy content, nie? E, przypominam, że w momencie, w którym już to oglądacie, jest dostępny drop trzy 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 reborn kropka p l. E, <laughs> ja nie będę to komentował. Dobra, jedziemy do pierwszego gościa, czyli do Bladiego.
Do Bladiego.
Smacznego kabanosa, wariacie. Główny bohater dzisiejszego odcinka pożyczył nam swoją furkę, także dziękuję, Guzik, bo dzięki tobie się uda rozwieźć wszystkie paczki.
Zobaczcie, ile tego jest.
Tak, jest tego bardzo dużo, generalnie no nie widać za bardzo, ale ciekawostka jest taka, że Guzik, z całym szacunkiem, nie? Ale samochód, no to mógłbyś wyczyścić.
No wiesz, zazwyczaj tutaj wożę tylko twoją starą.
<laughs> Proszę bardzo, nawet podpisany po imieniu.
Z moje imię i nazwisko, debilu jebany, debil jebany, to ja.
Dobra, ruszaj, panie debil jebany.
I mamy nadzieję, że ta bluza przetrwa więcej niż czterdzieści pięć sekund.
Tu mam się śmiać, czy co?
Mega beka moim zdaniem.
Elu, elu.
Elo, elo.
Zostało ci... Potrzymaj. Zostało ci czterdzieści pięć sekund życia.
Dobra, zapraszam, zapraszam.
Dzień dobry, dzień dobry, szefu.
Elu, elu. Tutaj przepraszam za bałagan, ale generalnie ja żyję w Melinie, bo takie mam zasady.
Nie. Mm, spokojnie, spokojnie. Tutaj mój ziomek Mene, on lubi akurat widok w Melinie.
No, witam, witam. Kurde, co to jest?
Czekaj, damy ci po kolei.
E, to jest prezent dla ciebie.
Damy ci po kolei, tak.
Wow!
<laughs>
Najpierw otwórz to.
Wow!
Uważaj!
Co to jest?
Uważaj, bo walnie!
Ej, aż zaśliniłem taki się bawicie.
Otwieraj to, wariacie.
Patrzcie na to, trzy, trzy, Reborn. Uwaga, ja muszę przeczytać, muszę przeczytać.
Przeczytaj, przeczytaj, przeczytaj.
Hej, legendo! Jeśli to czytasz, to znaczy, że jesteś w gronie pierwszych, którzy dostali przedsmak tego, co już niedługo pojawi się na trzy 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 reborn kropka p l już od osiemnastego października. Nie będzie to zwykły sklep. Ruszamy z limitowanym preorderem, a produkty pojawią się Tylko raz.
Ja to na TikToka wrzucę, nie?
<laughs> W przyszłości szykujemy coś więcej. W środku znajdziesz starter pack naszej kolekcji. Mamy nadzieję, że ten zestaw zostanie z tobą na dłużej.
No i nie tylko w środku, bo kocobluzy się nie zmieściły do tego.
<laughs> I będzie tym, po co sięgasz.
Tak.
W cudzysłowiu, odruchowo.
<laughs> Ale mam mięśnie, yo!
Siła. Nie, no jest dobrze. Jest mega wygodne.
No mówię, to jest zajebiste, to jest zajebiste.
<laughs> Zobaczcie.
Yo!
Woo!
Patrz to, patrz to, patrz to, bo to jest druga dla Nikoli jeszcze, nie?
O kurwa. Wow!
A.
Dla twojej, przypominam, narzeczonej, dla
O!
Nasze co?
narzeczonej.
Od niedawna.
<laughs>
<laughs>
Ej, i myślę, że to się jej mega spodoba, szczerze mówiąc.
Będziecie się teraz meczować.
I zobacz na to.
O kurwa, ale zajebiste.
I to jest cieplejsze, nie?
Ej, mega dobre, no.
Yo!
Hu, kurde, będę się wozić, dzięki, nie.
Cieszę się, że się podoba.
No w chuj się podoba, kurwa.
No i
<laughs> To jest!
No bo ja trenuję teraz, więc wiesz, ja jestem, ja
Yo! Iron Man!
ale widać, widać.
jestem w piku treningowym.
A dlatego nie, dlatego mówię, że... <laughs>
Dlatego się oświadczył teraz.
Nie?
Ej, ale ty...
Co jest? Prawie tak dobrze jak w bluzie trzy trzy trzy.
I to ma sens.
<laughs>
No i koszuleczka z mama.
O, zajebiście.
Momo.
Taka też luźna. Oj, mówiłem, że M K dobrze siedzi, zajebiście siedzi.
Ej, M K, tak, M K dobrze siedzi, no.
Siedzi, siedzi.
Faktycznie lepsza, no.
Jak już formę zrobiłeś, nie?
Patrz.
Panie, to S K powinna pójść lepsza.
Nie,
Ej, do, mo
<laughs>
nie, S K nie. M K, M K jest git.
modliłem się, żebym nie przestrzelił z rozmiarem dla Bladiego.
M K jest git.
Ja myślę, że jak, jak tak pójdę na miasto, to no co najmniej co druga dziewczyna moja.
No. Myślę, że tak. <laughs> Nie, ale leży, leży
<laughs>
Dobra, dobra, do tego, to będę się odzywał.
mega. W sensie mega ten, fajnie, fajnie.
A ty musisz uważać właśnie, może Nikola nawet nie będzie chciała, żebyś teraz tak, w takiej wychodził.
No. No nie wiadomo, co nie wiadomo.
Ej, dobra, ale dobra, na, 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 na Kruszwilu moim siedzi zajebiście, na
Ale leży ten.
<laughs>
wysportowanym ziomeczku siedzi zajebiście. Ej, duma, duma, duma.
Nie no, leży, leży mega. Dobrze jest, naprawdę.
No, nie ma...
O.
Patrzcie.
Bo ty masz Elkę, zamieńcie się na chwilę.
Możemy, no?
Nie no, bo on nie wejdzie w M K przecież.
Nie no. <laughs> Zobacz, wzrostowo.
<laughs>
O, i ty też, tu, tu ciebie też siedzi dobrze. Ty, ja nie widzę różnicy na was.
Ej, ja, ej, ogólnie oba rozmiary dobrze siedzą, co nie?
Ej, no, na nim też.
Takie same.
<laughs> W sumie nie ma różnicy. No, oba, oba rozmiary dobrze
Na nim też, na nim też.
Lol.
siedzą. Ale chyba M K, chyba M K lepiej jednak, tak? Chyba M K troszkę lepiej.
Guzik też pewnie Elkę bardziej będzie chciał.
Że emeczka.
Dobra, dobra, oddawaj M K.
Nie, nie, już to jest okej.
<laughs> Oddawaj M K! <laughs> Gruba, grubasie, oddawaj to.
Nie.
<laughs>
Patrzcie, ludzie walczą o te, o te, o te bluzy! Siedzimy na kanapie, jest zajebiście. Ja siedzę na kanapie. Bloody siedzi na super ultra nowoczesnym fotelu od y, Diablo, czy co to. A A B, A B siedzi na swoim.
I mnie bawiło, nie? Jak to pierwszy raz powiedział przynajmniej.
No bo pierwszy raz było mega śmieszne.
No, a, cieka- a wracając do Ebiego.
Witam serdecznie, dobrze, w porządku.
Ejbi, słuchaj, ja musimy, musimy tutaj powiedzieć historię bardzo ważną, ponieważ pierwszy raz, kiedy my w życiu się widzieliśmy, poszliśmy wtedy na żeberka, pamiętam, i Ejbi przyszedł w kocobluzie.
Dawaj, dawaj, no. A powinienem, kurde, założyć tę bluzę.
I byłeś w kocobluzie Baby Yody i ma, mamy coś dla ciebie.
No. Jest już?
Co jest? Jaki reżyser w ogóle?
Leci? Kręci się?
<laughs> No niestety tak.
Dobra, dobra, no. Już? A więc A B.
Wow, ale super!
Nie To specjalnie dla ciebie.
Zawsze chciałem różową!
Na twoje czterdzieste urodziny.
Będę miał w co się ubrać.
Ej,
A mam coś dla guzika za to.
Oho, co masz do guzika?
O, uwaga, uwaga.
Uwaga.
Za te piękne fanty.
ja mu, da, ja mu to daję od siebie, a on mi daje...
No, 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 no.
<laughs> Guzik i korzelki.
What the fuck? What the fuck?
Proszę, guzik, to dla ciebie.
Guziko, że...
Mam, na, mam nadzieję, że jest równo, <laughs> równowartościowe.
Z moim wizerun... Z moim wizerunkiem.
No.
Patrz, jaki seksiak to ja, jak zdejmę okulary.
I zrzucisz trzydzieści kilo.
Tak. I chudniesz trzydzieści kilo automatycznie.
Ej, dobra, robimy test. A nie, nie mogę teraz.
Proszę państwa, A B generalnie ma wyjebane, nie? A B przyszedł tak na domówkę.
Jestem po prostu pojebany. <laughs>
Wyglądasz jak fioletowy Amogus.
Sick.
Także ja wiedziałem w dobre ręce gdzie oddać, nie?
Proste.
Maybe jest sick, a ja jestem sak.
Idę.
<laughs> Dobra.
A teraz idziemy wręczyć paczkę pewnemu skaterowi.
Jeszcze raz, bo nie było widać.
Pewnemu skaterowi.
Ja pierdolę, straszny jesteś.
Ja najpierw muszę siku, poczekaj, poczekaj.
<laughs>
W sumie też bym się wyszło, a dobra. Mega sexy, tak?
Co ty mówisz?
Co ja pierdolę? <laughs> Nie, żart, żart. Dobra, a, a może stój ten, stój od, odwrócony plecami do kamery. Uwaga, tym skaterem jest Mati.
Jo, jo, jo.
Mati skater.
Yeah, wjeżdża mi Nexe ze swoim nowym merchem, mordko, wjeżdżaj na sklep i kupuj to koniecznie, tak?
Yo!
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, kamerzysta.
Eee, dzięki, tak, tak.
Dziękuję.
Dziękuję, dziękuję. To mój, to, to
Dziękuję.
Groba.
mój Kruszwil.
Świetna bluza, dobra. Yy, już dobra.
Zabieramy. I to było tyle, to jakby
To teraz
<laughs> Dobra, wypierdalaj
wiesz?
a dostanę tą stówę?
teraz. Aj!
Stary, do menadżera, do menadżera, dobra? Dobra, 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 dobra.
Yy, dobra, dobra. Ja pierdolę, ale jesteście kurwa zjebani. No nie był śmieszny sketch, człowieku. Dzięki.
Proszę, to ode mnie.
Serio mu daję, serio mu daję.
Założę tą ogromną to co bluzę z trzy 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 na streama, nie? Ale odpalę się jako VTuber wtedy.
What the fuck?
Ko ten, ko konkurencja dla Szyni.
Yy, bro.
A nie, ona nie ma takich, takiego kutasa.
Ja pierdolę!
Mi też brakuje trochę cyca.
Momo już nie jest w stanie, kurwa, wytrzymać tego pierdolenia twojego.
Ale za... Albo, yy, jaki mi dałeś rozmiar bluzy?
E, no nie wiem, musisz zobaczyć.
Dobra, bo ja nie wiem, czy nie będę potrzebował M-ki, bo ty jaki masz rozmiar? Ile ty masz wzrostu?
No ja... Ja?
Metr osiemdziesiąt, nie?
<laughs> Nie, no metr siedemdziesiąt dziewięć.
O, okej, bro. Okej, bro.
A ty masz ile? Metr osiemdziesiąt?
Yy, metr osiemdziesiąt jeden.
A ja metr siedemdziesiąt dziewięć właśnie, to, to będzie git chyba, nie?
Okej, bro. To chyba też wezmę taki rozmiar jak ty, no. Dobra, to daj mi M-kę.
Dzień dobry, proszę państwa, następny gość. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dostałem bluzę. Zrobiłem już test jakości i szwy trzymają.
<laughs> Obszane czy nie?
Nie są obszczane.
Jest! Mamy to!
Nie są obszczane. Nie, nie czuję odoru, jest naprawdę fajnie.
Bo w tych, bo w, bo w tych
Mamy to. A to mój Kruszwil.
I na...
bluzach, bo w tych bluzach nawet siki pachną.
No.
What the fuck?
Zatwierdzam. Jak macie, jak macie wielki bebzol, to się zmieścicie, bo są takie
Ej, ej, ale, tu, ej, ale tak szczerze, tutaj jest żywy przykład, że to prawda.
Potwier- potwierdzam.
<laughs>
Dziękuję bardzo,
Nie ma za co, ja też dziękuję, mam nadzieję, że się będą sprawdzać i dawaj znaka. Bo generalnie ciekawostka jest taka, że pierwszy raz w życiu w ogóle z czymś do ciebie przychodzę, nie wiem, czy zauważyłeś. Pierwszy raz jestem dumny z ciuchów, które wyszły.
No, Ci...
Pierwszy raz. Po latach.
Magnetyczne pudło?
Mikołaj przyszedł, przyszedł wcześniej do Mikołaja.
Si. Przyda się, nie? Do wysłania czegoś czy coś.
Kurwa, panie. To drogie musiało być.
Nie mam pojęcia. Proszę bardzo, tutaj.
No, dobrze to wygląda.
Personalizowany liścik.
Karteczka. Hej Mikołaj.
Tak jest.
Uuu! Sam to pisałeś?
No, oczywiście, że nie. <laughs> Nie, to tak, w sensie pisałem tak, ale no nie wydrukowałem, no.
Aha.
trzy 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 ribbon kropka p l już do osiemnastego października.
<laughs> W ogóle Mikołaj mówił, że sobie kupi tego sam, co nie?
Super, super.
Ja mówię, ta, dobra, to tą paczkę z dedykacją na świętego przekażę.
Aha.
No ta, bo ja mówię, kupię sam, żeby ten, wesprzeć tutaj kolegę.
I, i, nie, no bez przesady, wariacie.
No, no, no jak już dałeś, to co ja będę?
<laughs> Mam nadzieję, że się będzie sprawować i że będę dostanę po czasie też, jak to się mówi, order nieobszczanych ciuchów.
Dobrze, dobrze, załatwimy to.
<laughs> Ogarniemy to, dobra. Ka Proszę Państwa, nowy dzień, nowy i my, tak?
Po streamku.
Tak to się mówi? Nie wiem, ale no i tak, starzy my, guzik dalej w pięknej bluzie, dalej nie śmierdzi, co ciekawe, to wszystko przez tą bluzę, sto procent.
Starzy my.
No i podróżujemy, nie? Aktualnie kierunek Poznań, tam mieszka nasza jedna koleżanka, ale jeszcze przed spotkaniem z naszą koleżanką z Poznania musimy się udać do naszej koleżanki spod Poznania, także tam już się widzimy.
Naszej drogiej koleżanki.
Dobra, to wcale nie robimy rysowanej sceny, bo tam było lustro, <laughs> gdzie nie było widać.
Weszliśmy do losowego domu i zastała nas Menders, ale jaja.
Ale jaja, proszę bardzo, Anders, co dla ciebie?
Ale ja, dwóch meneli na chacie.
Dosłownie, ale dwóch Meneli ma dla ciebie fajny prezent.
Trzech. Dziękuję bardzo.
Mikołaj przyszedł.
Jezu, jak wcześnie w tym roku.
No i to wszystko ode mnie.
To jest szef. Co tu się dzieje?
Bo on chce być polizany.
Na Gustaw, tylko na Gustawie.
Jo, jakie fajne, popatrz.
Aha. Tak, po, powaga, powaga.
A co my, patrz, a tu się otwiera.
Przepraszam.
Skacze wysoko.
Gustaw!
Jak on wysoko skacze w ogóle.
Ziomek skradł całe show. Ej, najlepsze co widziałem dzisiaj. Dobra, ziomek skradł całe twoje show, także
Jaki szef.
Tak, no to jest Gustaw, on tak jest.
yy, dla widzów jeszcze tutaj do vloga tylko napomknę, że my teraz mamy właśnie streama, także my nie przeszkadzamy. Dziękuję jeszcze raz pięknie i co?
Dzięki bardzo. Będziemy przymierzać za chwilę.
Lecimy do Poznania.
Teraz już takich nie robią, nie? Teraz ładne to robią tylko ubrania na trzy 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 story. Reborn.
<laughs> Reborn, kurwa, trzy story nie ma, ktoś podjebał domenę.
<laughs>
Ej, zajebiste, cześć. Cześć.
Ona jest gwiazda. Ona jest youtubera.
Ej, ale to jest taki szef. A propos gwiazd. Dzień dobry.
Widzieliście tego pięknego pieska?
Siemano.
E, dzień dobry, witam.
To mój, to mój, to mój.
<laughs>
Są jest prawie tak piękny jak ten prezent. <laughs> What a, what a bridge, what a bridge.
Wow, co to za prezent? Ja chyba wiem. Ja chyba wiem, co to jest. E, poczekaj.
Nie odgadniesz. A, z drugiej strony sobie otwórz jednak.
Z tej strony, dobra, poczekaj. To ja
Jak brzydko dałem,
Uwaga,
dla, ja dla, nie,
no.
uwaga, uwaga.
nie, nie, ja dla widza
Masakra.
A widz wcale nie widział, <laughs> nie miał lokowania przez cały film.
pokazuję wszystko. Uuu, o ja!
Dobra.
E, fajne, powiem, powiem tak. No, ciuchy od y, Nexe nie przyszły mi obszczane jak coś.
O. <laughs>
Drugi ten sam
Ej,
Nala, chodź!
żart na tym odcinku.
ej, dobra, wrzucimy to obok tego, obok, obok konopa to wrzucimy, bo było też, to samo było.
Obok konopa.
Nie będę jak makówka chodzić cały czas po sklepach i szukać y, kubków, więc to fajne. Będę musiała jeszcze obczaić, jak to się
Termosik normalnie.
Termosik, no, no.
otwiera. Ty, no normalnie stainless steel, to jest jakoś, kolego.
No, słuchaj.
Zrobienie testa, czy y, nie uderza w nos, to tak, to, to nie uderza w nos, no.
Bez kitu.
Dobra, patrz torbę, serio.
Patrzę torbę.
Potrzebuję recenzji torby. Mendes mówiła, że będzie brała na siłownię, czyli pewnie nie będzie jej używać.
Ej, czaisz bazę, że ostatnio zamówiłam sobie taką z Temu i
<laughs>
No, no, no.
mówię, nie, nie będę jej zostawiać, bo tak nie do końca mi się podobała. A, a zajebista. Myślę, że Nala nawet by się do niej zmieściła.
Ej, pa... Właśnie miałem to powiedzieć, patrzcie, normalnie pod, na...
Nie, a...
<laughs> pod Nelę, tak?
Nala, Nala.
Pod Nalę normalnie.
Nala, zrobisz test dla widza.
Tu jeszcze dodatkowa kieszeń.
<laughs>
Tutaj proszę bardzo, jeszcze jedna zapina. Wydaje mi się, że zajebista.
No mówiłem, że cztery cegły się zmieszczą nawet.
No, Nala, uważaj, bo auto jedzie.
Yo, ale nie zły outfit, patrz, skąd to?
Yo, man!
Ho!
Ale jest drip drip.
<laughs>
I do tego jeszcze bluza. To mi się najbardziej podoba, że jest bluza. Ja kocham bluzy, ja zawsze siedzę w bluzach.
No, ej, ej, właśnie!
Ej, ale no, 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 no.
Ej, zajebiste. I jaki to jest rozmiar? To jest one size?
Tak, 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 to jest jeden, jeden rozmiar, no.
Zajebiste. Ej, ja będę w tym siedzieć na streamie, ja będę na tym gra, w tym grać w C S a.
<laughs> No mówię. Yy, I to jest właśnie ta y, wersja z tym dodatkowym właśnie takim cieplejszym.
Zajebiste. Z ociepleniem.
Tamta jest taka...
A to jest bez ocieplenia, tak?
Yy, nie, też jest tu cieplejszy, tu, tu masz dwie warstwy, tu jest jedna po prostu w tym czarnym.
Yo, man!
Tak, tak, chcesz sobie dwie!
Ale się, ale się postarałeś.
Go.
Ja pamiętam, że kto mi wysyłał? Zebo kiedyś mi wysyła, wysyłał zebrankę i on robił taki totalnie zarąbisty dres, taki jakby e, polarowy. I ja normalnie w Barcelonie jak siedziałam, to miałam osiemnaście stopni w domu i było mi tak strasznie zimno, że siedziałam tylko w tym dresie, nie? Jeszcze miałam jakąś, wiesz, bieliznę termiczną i tak dalej.
Jo.
W Polsce jest łatwiej się ogrzać, ale zarąbiste.
No. To jest takie, że kurde, minus dwadzieścia i będzie gorąco, całe ciepło, nie?
No, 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 nie, zajebiste, zajebiste. No to, to ja, to ja powijam dwie. Ja powijam dwie, bo ja lubię takie rzeczy. Ja siedzę na streamach jak lump, więc w tym będę wyglądać zajebiście.
Ale me... Nie no, Julka będzie wkurzona, nie?
Ej, ja mogę, ej, a mogę...
<laughs> Tak.
Bo ja dostałam dwie, tak?
Ej, ja mogę powinąć pieska, bo zajebisty.
No. Chodź, Nalka.
Chodź.
Co tu jest? Chodź. Ona się boi ogólnie auta, bo my myślimy, ona myśli, że będzie zaraz jechać gdzieś, nie?
A, do weterynarza czy coś.
No, no.
Nie, ona dzisiaj była u groomera i ten, i powiedziała w ogóle jej, czaisz bazę, że zrobili jej scaling normalnie na żywca?
Co to jest nasz skaling na żywca?
No, że normalnie jej kamień z zębów ściągnęła i ma,
Wow, wow, wow.
Bez uśpienia?
ma normalnie takie czyste, no bez uśpienia, patrz. Czystego zęba! Czysty ząb.
Piesek, piesek był ten... Ej, ale naprawdę bez uśpienia na spokojnie?
Czysty.
Ej, dobra, ale przysięgam, to jest najbardziej zadbany pies, jakiego widziałem w życiu.
No i ona sobie daje radę, wszystko da.
To nie można zarzucić.
No, no ona jest, ona wygląda jak foczka, jak opuszcza uszy.
Jak?
Ty jesteś taki malusiek, tak?
Ej, bez kitu, no.
Taki malusiek jesteś.
Teraz tak jak foczka.
No, także ona jest fajna, ona siedzi ze mną na streamach.
To jest niesamowite, my dzisiaj dzień oceniania piesków influencerów.
Oceniamy? Oceniamy pieski, oceniamy pieski dalej.
Siema.
Pan mnie śledzi od tyłu. Krystian.
Jezu, znowu ciebie, wariacie, zobacz, jaki tu jest ziomek. Zobacz na to.
Wyluzowany ziomek.
O, ciekawe. O, da wam buziaka.
On daje buziaki na zawołanie.
Daj buzi.
Guzik nie rób rano, rano brusa, co? O, właścicielka już, już to, to lepiej wygląda.
Daj buzi. Daj buzi. A, pięknie, ale buziaki, ale buziaki. Tak, buziaki. Dużo buziaków.
<laughs> Nie.
I mają dwa łoża swoje.
Dobra, patrzcie, guzik tu
Sfotografowała?
Mam swój z Polskiego.
ustawia content jakiś nieśmieszny, a tu się serio dzieje content.
E! Idziemy.
Aha, czemu zabrałaś content?
Idziemy, koniec, koniec zabawy.
Na pole. Na pole.
O, no i to trzeba sposobem.
Yo!
Ale mam reagować mocno? Ja mogę, ja mogę, ja tak zrobię,
Nie!
<laughs> Reaguj
ja spokojnie.
Nie, jest...
Dawaj, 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 ja zareaguję.
normalnie. Da, dawaj do fotela, dawaj do fotela. To zrób tak, że jest na Milenę i ja po prostu wejdę w kadr. Będzie widać, że, że jest w fotelu bujanym.
Nie wkurwiaj mnie.
No, zrób, no zróbmy tak śmiesznie, zróbmy tak śmiesznie. Dawaj, dawaj, no musisz tak ładnie ująć ten fotel, Milena.
Śmieszność to będzie... Guzik, śmieszność to będzie twoja nieporadność.
Ja bym... Babciu Mileno, babciu Mileno! Przeczytaj mi książkę, proszę!
O Boże.
O Boże, co to?
Moje ulubione książki! Moje bajeczki!
Oh my god! Ja muszę, ja muszę, ja muszę zobaczyć. O Boże, mega mocne, giga mocny towar. W sensie, zak, zak, zakup.
Babciu, przecież nigdy nie brałaś
Prezent.
Ej, a dacie też ten mocny towar, proszę.
towaru. Prze... Przecież nigdy nie, da... Przecież nigdy nie brałaś towaru.
Bo ja jestem za trzeźwy na was.
<gasps> To jest moje imię! O, jakie słodkie!
No.
Dobra, ale nie jest wredna rura napisane. To szacunek tego coś... Ty, ty umiesz tak ładnie pisać?
To jest mój podpis, no. Tych czterech literek się nauczyłem akurat ładnie pisać. <laughs> Uwaga, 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 uwaga.
<laughs> O, myky. Boże, będę w klubie trzy trzy trzy.
Klub jest trzy trzy trzy.
Jaka słodka.
Prawda, babciu, że fajne bajki?
Zajebiste, znaczy cudowne. Będę miała teraz Nexę zawsze blisko przy sercu.
Momo!
<laughs> Nie, to jest znowu Neksiak.
To jest mój pies akurat.
Ja wiem, ja widziałam Momo, ale to już nigdy nie widzę. A to co?
No słuchaj, to jest generalnie e, babska kolekcja, kolekcja, tak?
Kolacja.
A, to są babskie i męskie?
Nie, to jest generalnie torba, gdzie zmieścisz cztery cegły, piętnaście toreb i jeszcze cztery, trzy cegły.
A liczyłeś?
No?
Na pewno?
Nie, ale myślę, że się przynajmniej cztery...
A, widzisz? A ja chciałam iść sprawdzić.
Cztery się muszą zmieścić.
Poszłabym po cegły i bym sprawdziła.
Jak cztery się nie zmieszczą, to będę się zdziwię.
Ej, ale w ogóle jak to jest ładnie wykonane wszystko. Pojebane.
Powiedziała to.
Kolejna, kolejna, kolejna. Powiedziała, że torby są git.
Nie powiedziała, że są obszczane. Nie powiedziała, że są obszczane.
Nie, ładne. Takie...
<laughs>
Czuję, że, że wiesz, że ładnie zostało to zrobione.
Dobra, poszła sobie.
Zamie- Dobra, po powiedz mi tak szczerze.
Ile jeszcze będziesz widzów cringe'ował w tym materiale?
Wszys- wszystkich do końca. Dobra, poszła sobie. Teraz robimy rozróbę i kradniemy.
Ja bym bardziej wolał, żeby ona by ci ukradła, nie?
Weźmy, weźmy zegar, bo czas to pieniądz. <laughs> Słuchajcie. Słuchajcie.
To mam się śmiać już?
Teraz jest czas, żebyście pisali X D w komentarzach.
Jezu, gdybyście moją twarz widzieli, to byście ich zapisali, nie?
<laughs> To zjawa przyszła.
Witamy ducha! Dzień dobry! What the fuck?
To jest jej przebranie na Halloween.
No, fajne. I ma tutaj taką dużą kieszeń.
Powinien lecieć. I'm just a girl.
No, and word.
Ej, ty masz więcej do prania ciuchów niż ja mam ciuchów.
Jak od...
To jest cute, że to sobie możesz tak podwinąć.
Jak od Kanye Westa.
Od czego? Ej, szczerze? Podoba mi się, ale wyglądam jak dziewczyna typa z siłowni.
Dziewczyna ty patrzyła.
Oceń, co to znaczy dziewczyna typa z siłowni.
No wygląda, jakby miała takiego metr osiemdziesiąt pięć chłopa, który chodzi na siłownię i dał mi swoją koszulkę. I love it.
Guzik, ty tak wyglądasz. On ma metr osiemdziesiąt cztery, co prawda, ale weź, weź stań obok, weź stań obok na sketcha.
Metr siedemdziesiąt dziewięć. Serio, to patrzcie, no.
Ładna. No.
Normalnie mecz, nie?
No, Jezu.
Matching.
Ładna, no.
Ja...
Chodzimy razem na siłownię.
Tak, tak, tak.
Ja nigdy w życiu nie byłam na siłowni, no byłam dwa razy.
I ten metr osiemdziesiąt cztery, Jezu, stary.
Ja możliwe metr dziewięćdziesiąt?
<laughs> Dobra, czyli Węgier, czyli Węgier podoba się.
Węgier, no. Wszystkie mi się podobają.
Dobra, super się cieszę. Ej, serio się cieszę.
Sztosik. Dziękuję.
Nie ma za co.
Giga sztosik. Fajnie, że przyjechaliście tak w ogóle. Lubię, jak ktoś przywozi mi prezenty.
Nexe.
Tak?
Strefa ruchu, Moben.
What the fuck?
Są ciuchy i borciuchy.
Legendarna, legendarny znak.
Ej, nie mam naklejki.
Warszawski geoguessing.
Ale patrz, jak to zajebiście, jak to zajebiście nawet w kadrze wygląda graf z tym.
Legendarny. Ej, ale w ogóle no właśnie gra, bo ty ruszasz z nami w przygodę, co nie?
No, słuchaj, ja do jakiejś pierwszej mogę pojeździć po Warszawie z wami.
No i to jest klasa. Dobrze, to ja myślę, że najpierw się wyrobimy.
Dołącza do nas nowy zawodnik, widzowie.
Dobra, e, a może najpierw, e, panie Kruszwil, byśmy e, dali prezent.
<laughs> Tak. Idziemy ci przekazać teraz prezenty.
Tak, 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 pewnie.
E,
Panie Grafie, z okazji, z okazji organizacji Mistrzostw Świata GeoGuessr w Polsce dostajesz taką paczkę.
Dziękuję za pudło. Dziękuję bardzo.
Myślę, że się spodoba, tam jest cały świat twój przyszły.
trzy, trzy, trzy. Jeśli to o Rychu, jest napisane, jest, zawsze jest po, po imieniu, jak ludzie piszą i widać, że to kopiuj wklej do każdej osoby.
Cześć Ryszard.
Nie, to zajebiście akurat, dziękuję ślicznie. Limitowany preorder.
O.
Oho.
No.
Bibułka.
Leci, leci preorder jutro z matką na Bali.
Bluza dla szefa.
Twój stary na działce telewizor dziesięć cali.
Dokładnie, tutaj bluza do szefuncia. Tak jak myślę, że będzie leżeć dobrze, tutaj masz żywy przykład, że
No.
Nawet na mnie leży, nie?
naprawdę leży. Zobacz.
Oversize lekko koszulka chyba.
Tak, tak, tak. Ciekawostkę dam ci.
Ładna.
Ta koszulka jest inspirowana koszulkami z InPosta, bo były zajebiste, jak wysłałeś.
Tak, tak.
Nieźle.
Jesteśmy w Warszawie, na Ursynowie, na ulicy Sansgranie cztery.
Dobra, ty miałeś potem będziesz zagadki ten.
Kod pocztowy zero zero trzy.
Dobra, będziesz potem zagadki mówisz, zobaczcie na ten, na sługę ten, elektryczny czy coś. O.
Proszę, to wszystko dla ciebie.
Tak jest. No, jest to jeszcze oczywiście paczka dla Karoliny i dla Łysego, bo Łysy mieszka tak daleko,
No, otwórz teraz, proszę.
A ma to otworzyć.
że stwierdziłem, że zostawił przyjaciela.
Proszę, otwórz.
Co to masz z Pokemonu?
Z dedykacją dla Karoliny.
E, tu jest koco bluza dla ciebie i dla Karoliny.
Aha.
<laughs>
E, Łysy nie dostanie koco bluzy, bo mi się skończyły.
Czekaj.
A, dobra, dobra, dobra.
<laughs>
Łysy to zwierzak jak coś.
Czekaj, niech, niech sobie coś, niech sobie coś otworzy, no.
Tak, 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 tak. E, zimne się nie zamienia się w ciepłe jesienie.
I musisz zrobić kocyk Newron, tak?
Dla ciepłych chłopaków.
Dobra, tylko wytniemy.
Dla par, na walentynki.
Wy, wytniemy.
Słuchaj, wiesz ile osób tego?
Nie wycinaj tego. Na walentynki Newron, stary.
O Boże, ale rzeczywiście schudłem według ciebie, no nie?
<laughs> To jest one size, to
Rzeczywiście, no nie?
Pimpek.
jest one size. Do domu, stary, jakby ci zimno było.
To jest Momo.
No, to jest
Nie no.
Rzeczywiście schudł.
momo.
Schudłem, no nie? Ej, dzięki, naprawdę, dzięki, że wierzysz, że
Idealnie.
Next.
Slim fit, slim fit wzięliśmy.
schudłem, no.
Oceń, oceń psa.
Ej, to, stary, czaj, że my się cały dzień oceniamy pieski zajebisty, ja ogólnie kocham pieski, nie?
Co? Masz pies dwa, bo jutro raczej ten.
Daj ją za.
Jezu, jaki miły!
Jutro...
Ale masz, ale,
Kruszwil, kurwa, byś się postarał.
Can't be faded.
ale masz, ale masz ciepłe rączki, Grosz.
Dobra, patrzcie, tu jest Sigma, a tu jest... Ale tak jak mówię, jest dla ciebie i dla Karoliny, mam nadzieję, że się spodoba.
Lepiej się.
Sprawdźcie sobie i co, no i...
A ci, ci się Shiba moja nie podobała, którą ci dałem.
Bo i, i, jest, i jesteś chory. A właśnie, bo diabeł znowu prezenciki, właśnie nie doszliśmy do tego.
Pokażemy to.
To jest auto guzika.
Dostał ode mnie z Japonii, dostał ten. Yy, Shibę dostał, kurczę.
Dostałem Shibę.
Czajcie, normalnie w Japonii sprzedają
Zajebiste, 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 zajebiste.
I to jest Shiba, Shiba ten, w hotpocie.
wizerunek Nexe.
Zrobić taki, wiesz, edycja limitowana.
No i chuj, sam se zaniesiesz.
Dobrze.
Stoję tam, wołam, jakie on ma drzwi, to mi jeszcze zwiało z góry.
Mógł być ten. Edycja... Mógł zrobić edycję limitowaną Newron, jakąś walentynkową.
No, na walentynki.
Na przykład zrobić limitowany drop, że jest na przykład, nie wiem, pięćset takich tych.
Stary, ej,
trzysta trzydzieści trzy.
O, albo trzysta trzydzieści trzy, no.
generalnie wiesz co, ej, generalnie myślałem, czy by do Evrona e, nie podwieźć tą jedną koco bluzę, ale siara by było, jakby nie wszedł.
<laughs> Co ty mówisz?
Teraz ogarnę, co ty mówisz.
Chcesz herbatki?
Nie, nie, dziękuję. Fajnie.
Dobra, diablesiku, także dziękujemy ci bardzo i z Bogiem.
Też dziękuję ślicznie za prezenty.
Proszę państwa, odstawiliśmy Grafa do domu, w ogóle bardzo miło z jego strony, że postanowił spędzić tą warszawską przygodę razem z nami. Poszliśmy jeszcze na bardzo dobrego burgera, e, także sztos. E.
Odwieźliśmy go na Ursynów, y, ulica... Czekaj, czekaj. Poczekaj jeszcze chwilę.
A poczekasz chwilę, bo mogę...
Poczekaj, ale poczekaj chwilę
Ale, ale uspokój się,
Ale ja muszę,
jeszcze.
kurwa.
ale ja...
Ale poczekaj jeszcze chwilę.
Ale rozumiesz, że ja muszę z Filipem na nagraniu pogadać?
Ale poczekaj jeszcze sekundę.
Stary, po kolei, żebyś dwa razy, żebyś dwa
Kruszwil, zamknij to.
Ale poczekaj sekundkę.
razy w pierdol nie dostał, stary, rozumiesz?
Ej, dobra, Filip, bo generalnie tak szczerze, my się znamy mega długo, nie?
No.
I ja...
No, a wiesz, która jest godzina, stary? Jest zero czterdzieści.
No, jest straszna. Ta...
No znamy się, czekaj. dwa tysiące siedem, osiemnaście?
osiemnaście jakoś, to jest fest długo i stary, ja jestem ci w stanie zarzucić wiele rzeczy w życiu i jedną z tych rzeczy to jest...
No. A spoko, stary.
Je, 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 jedną z tych rzeczy, które jestem ci w stanie zarzucić, to jest to, że jak nikt, kurwa, w tym kraju się znasz na ciuszkach i nie...
O.
Przy... I nie...
Tak, to dokładnie. Właśnie chciałem powiedzieć, że tobie mógłbym zarzucić, że masz bardzo ładne perfumy dzisiaj.
Dokładnie tak. <laughs> Podjeb jak tamto ostatnie.
Podpierdolę, podpierdolę.
No ale ogólnie wracając do twojego właśnie znawstwa się na temat rzeczy, właśnie tutaj Kruszwil wchodzi.
Tak.
Dzień dobry, paczuszka do pana.
No dziękuję pięknie, nie spodziewałem
Y,
Dokładnie tak.
się.
I tak szczerze, nie wiem, to jest pierwszy raz w życiu, jak przyjeżdżam się z taką paką, a i byłbym wdzięczny za obiektywną opinię, jak już sobie, wiesz, podchodzisz, obczaisz, bo twoja opinia szczerze jest dla mnie najcenniejsza ze
A to prawda, no. Tak? Dobrze. Czyli mam... No? A dziękuję
ale,
wszystkich dzisiaj.
bardzo.
ale pod odcinek musisz już teraz ocenić, więc...
Nie, totalnie, ej, nie, totalnie nie, totalnie nie, totalnie nie.
Dobra, stary.
Nie, ale teraz, już w tym momencie.
Stary, stary, jak ja kurwa... To jest moje? Czy to jest dla Mandzia, który miał przyjść, ale pojechał...
E, nie, te dwie są dla was.
Nie przyszedł Mandzio, więc go jebać.
A, dobra.
No, Mandziem przyszedł, więc nie dostanie koszobluzy.
Nie, Mandzio nie przyszedł, powiedział... Ale wyobraźcie sobie Mandzia femboya w tym fioletowym, stary.
Oj, z Abim obok, kurwa, wystawiają.
Ej, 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 wczoraj tak na imprezę przyszedł.
Ej, ale... Ale...
A B przyszedł tak na imprezę, no.
Ej, szczerze? Zajebiście milutki polarek tutaj jest.
Ty, pasuje ci.
Taki, taki misiu, kurwa. Ej, jak mi cieplutko
Proszę sobie.
Ej.
jest.
Konop pierwsze coś zrobił, to wziął tak.
Że tutaj?
Tak.
A mam sprawdzić?
Konop generalnie, tak, Konop, Konop puściła właśnie szwale.
O!
Oj.
Ale...
Ale jedna tylko, nie?
Ale jedna tylko.
I tak samo zrobiłem Konopa.
Jedna tylko szwa. To zajebiście, stary.
Czyli nie, nie są, nie są obszczane.
Nie są.
Ja trzecia osoba, która to mówi, let's go.
<laughs>
Jest! trzy na dziesięć.
Nie, obszczane nie są, obszczane nie są, potwierdzone. No to co, ja testa, testa zapierdolę, ale, ale legitnie, bo ja się trzęsłem tutaj cały.
Byłbym serio wdzięczny.
A to założyłem i tak instant mnie ogrzało, nie?
No, no, no. No to się cieszę, bo właśnie taki ma tego, jak coś to ten różowy polarek ma jeszcze dodatkowe ciepeł, jest dodatkowo ocieplany jeszcze jedną warstwą.
No. No. I to jest futro Momo.
Tak, nie, to jest po prostu Momo. A i w ogóle ciekawostka jest taka, że właśnie, ty byłeś przy odbiorze Momo jako jedyny, a, a
Ale ogólnie zrobiliśmy to z pięciu momo, nie?
No tak.
teraz będziesz miał normalnie, pa, mógł
Myślcie
Z niej, widzisz,
spać z nią.
sobie, no.
ona umarła i teraz masz tak.
<laughs> Jesteś obny.
Co ty mówisz, stary, w ogóle?
To jest z niej futro, stary, naprawdę.
Ja, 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 ja z nim od dwóch dni, tak.
On jest kurwa niemożliwy, nie, stary, jak ty z nim wytrzymujesz?
Bo mi już odpierdala cały czas, kurwa, tylko kręcę kółkiem.
Prowadzi pod koniec dnia, więc nie mogę narzekać za bardzo.
No tak, tak, tak. No bo to jest y, dostawca.
Ja jestem dostawca, jestem kurier.
A mówisz, że twój <laughs> skurwiel.
Twój kurier. Kurier. Mój kurier.
No, dobra widzowie, także Filipek, czekam na recenzję obiektywną, obiektywną, zero lizania dupy.
Shoutout. O, nie salutuj do pustej głowy, przepraszam. No.
Twoja się dla mnie liczy bardzo.
Dziękuję pięknie.
No.
I przekażę w ręce Łukasza S.
Tak, a bo tutaj jeszcze jest paczka dla Mandzia, który, bo Mandzio niestety aktualnie...
Mandzio ma wyjebane.
No jebać go.
Dzień dobry, witam Państwa. Na liczniku, nie na liczniku, może nie będę <laughs> pokazywał ile jest, ale jest pierwsza pięćdziesiąt dziewięć.
sto czterdzieści.
E, I jest to e, e, update zaskoczenia. Co powiesz, Kruszwil?
Właśnie sobie jadę i dosłownie, dosłownie, dosłownie myśl, która przed chwilą miałem w głowie, że ja pierdolę, Robert Kubica to jest taki szef. Wygrał Le Mans, rozumiecie to? Z jedną ręką praktycznie. Niesamowity człowiek. Po ponad dwunastu godzinach czystej jazdy, dziewięćset tam iluś kilo...
W mililitrach wódki.
<laughs> mililitrach wódki i kilometrach trasy dojechaliśmy szczęśliwie. Yy, więc tak, dojechaliśmy, super było, dzięki za odcinek i co, zostawiajcie lajki, kupujcie bluzy, pozdro.
Zostało jeszcze kilka paczek, bo nie każdy był w domu, ale chcę już ten film opublikować, także leci on tak, jak został nagrany. Big shoutout dla Guzika za to, że poprowadził i, i, i poprowadził też vloga. Następny za jakieś trzy lata. Elo. No i zapraszam na trzy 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 reborn kropka p l. Idę spać.